Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Dzień dobry. Witam wszystkich w ten niedzielny, pierwszomajowy poranek. Eee, widzicie, jaka pogoda. Jest świetnie, nie? Jest idealnie. Cieplutko, słońce świeci. Mamy, <clears throat> mamy poranek. Godzina dziewiąta, równiutko. I dzisiaj nadszedł ten czas na coroczne odpalenie motocykla. Myślę, że to jest odpowiedni czas. Przygotowałem się, yy, przywiozłem benzynę. Yy, tam już się podładowuje akumulator, ale zaraz wyciągamy go tutaj na zewnątrz i jeszcze podłączymy, bo yy, rozładowany był do zera, no. Co tu dużo gadać. Wyciągamy i działamy. Trzeba go trochę odplewić, przeczyścić, świecę wykręcić, zalać benzynę, sprawdzić prąd. Powinien odpalić. W tamtym roku został zostawiony i tak cały rok stał. No, aż do dzisiaj, aż do dzisiejszego dnia. Dzisiaj go odpalamy. Mamy go już na zewnątrz, podpompowałem koła. No ale kłopot jest taki, że nie wiadomo, czy on odpali, ze względu na to, że z prądem jest słabo. Ładował się za dwie godziny. Klakson tylko pyka, nie? Klakson tylko pyka, dlatego... No teoretycznie to on powinien odpalić z prostownika, ale nie wiem, czy to będzie chodziło, bo on ma zapłon bateryjny, to znaczy, że musi mieć prąd do uruchomienia, a później przejmuje już alternator. Teoretycznie, ale to też nie może być tak, że jest całkowicie rozwalony akumulator. Chodzi, chodzi. Dobra, prąd jest. Znaczy prąd jest, no. Z prostownika chodzi, nie? Trochę go zaraz przeczyszczę. Zalejemy benzynę. Coś tam jeszcze jest tamtego rocznego. Nie wiem, czy ja to powinienem spuścić, czy nie. Zaraz świecę trzeba będzie wykręcić.
Ja też mam taki kłopot, bo tutaj jest trzy możliwości zgaszenia. Tutaj na rączce, kluczykiem i jeszcze gdzieś. Tak więc będę musiał wyczuć moment, kiedy na świecę idzie prąd, żeby sobie przypomnieć. Ja go, tak jak mówię, raz w roku odpalam tylko i nie pamiętam. Wiem, że tak, tu się gasi, kluczykiem się gasi i nie wiem, nie, tu długie, krótkie. Jakoś tak było. To dwa, dwa ma. Dwie możliwości zgaszenia. Kluczykiem i odłącza zapłon tutaj na manetce, nie? Dobra, ja się postaram go trochę przeczyścić i zaraz się włączę. Takie czyszczenie to, powiem wam, nie ma sensu. Trzeba byłoby go pod kaszara podstawić. Świece w tamtym roku kupowałem nowe, dedykowane temu modelowi, bo tutaj idzie... Mm, one muszą być jakieś zimne, zimne świece, gdzieś tam po numeracjach się poznaje. Dobra, zaraz zobaczymy, jak tutaj był ten. To na pewno. I tutaj tylko trzeba będzie. Nie ma iskry. Coś on się tu zaczepia. Teraz jest. Czyli do dołu jest odpalone, do góry jest zgaszone. Dobra. Teoretycznie to trzeba wkręcać. Do dołu jest odpalone, do góry jest zgaszone. No. Kranik już w dół. Nie mogę swojego klucza do świecy znaleźć. Dobrze, że jakiś się taki trafił. Kurde, z tym akumulatorem może być kłopot. Jeszcze raz sprawdzę. Do góry. Zgaszone, tak? Nie ma iskry. Jest iskra. Dobra.
Te <clears throat> gaźniki zawsze nierówno pracują przez, na pierwszym odpaleniu. On dopiero jak pochodzi parę godzin, nie, nawet nie godzin w sumie, minut, z pół godziny chociaż, żeby on się tak trochę odstał. Ze względu na to, że yy, tam różne gumy, nie gumy w tych gaźnikach, to wszystko parcieje. No teraz teoretycznie będzie leciała stara benzyna. Chociaż nie, tam ile tej starej. Tamten już przelany, ten już przelany. Ssania dwa. I próbujemy. Próbujemy na, na załączonym tym. Nic. Nic a nic. Bez gazu całkowicie. Pamiętam, w tamtym roku to zakwasy miałem, kurwa. Zanim go odpaliłem. Dobra. Ech. Jest możliwe, że się zalał. Pff, nie. Świeca sucha. W czasie suszy. W czasie suszy świeca sucha. Skoro sucha, to znaczy, że paliwa nie dostał.
W ogóle leci. Pfu. Teraz leci. I teraz przelany. Ja wiedziałem, że to nie będzie takie łatwe. Co tu się dzieje teraz na tej świecy? Sucha niby. Ale nie iskrzy. Nie ma prądu. Ach. Stacyjka coś kurwa nie domaga. <clears throat> Teraz niby iskrzy.
Nic z tego. To z tą stacyjką. Nic. Muszę grzebać, kurwa. Mamy go! Łobuza! Bez tego się nie obyło. On jeszcze nierówno chodzi. Na, na ten cylinder zwłaszcza. Ale udało się. On wypala te żygowiny wszystkie z tego gaźnika teraz. Ale chodzi na dwa. To najważniejsze.
Majat! Ach. Ciekawe, jak z tym prądem będzie, czy on podładuje akumulator. Alternator to alternator, to nie to samo co prostownik. Dobra, tradycyjnie trzeba się karnąć, kurwa. Po wiosce, nie? Świateł nie będę włączał, bo ten akumulator, wiecie. Żebym go, kurwa, nie musiał pchać w niedzielę majową. Nie chodzi. Nie chodził na jeden.
Ło, oczy we łzach. Ale to kurwa idzie. Ale to idzie, ludzie. Aż chce się ży. A już nie dymi, już poprzepalał, co miał przepalić. Jest, kurwa, kozuś. Dobra, na dzisiaj wystarczy. Przejechane, przejechane. Będę go jeszcze używał tutaj na dniach. Nie chowam go już do garażu do jesieni. Tylko będzie użytkowany. A może już go w tym roku zarejestruję. W końcu. Bo czemu nie? Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Jednak nie do ostatniego odcinka, bo mamy kurwa tutaj zlot. <laughs> B Z L, kurwa, Świdnik. Siema. Coś się tu dorwał?
Ej, już mam ją ze dwa lata.
Ładna fumencja. My chyba trochę dzisiaj pojeździmy, ale jak na razie to żegnam się z wami. Trzymajcie się do następnego.